Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. To jest komputer, który znalazłem na złomie ostatnio. Całkiem fajny, jest to H P. O dziwo kompletny się wydaje. No zobaczymy w środku co ma. Jest to H P Compaq sześć tysięcy Pro w obudowie Micro Tower. Zobaczymy co on ma w środku. Ja sobie go oczywiście otworzę. A dużo otwierania to tutaj nie ma, bo w sumie śrubki są takie, że nie trzeba nawet żadnego śrubokręta. Normalnie je odkręcamy i obudowa się praktycznie sama ściąga. A przynajmniej powinna. Zaraz zobaczymy, czy na pewno się ściągnie. Ta jeszcze jest nieodkręcona. O, odpadła. Idealnie nie może być. A, to tak się otwiera. Już zapomniałem, jak te obudowy od H P K się otwiera. Troszkę inaczej niż zwykłe, standardowe. I zobaczmy, co on tutaj ma w ogóle. Czy warto to brać? Co to jest takiego za sprzęcicho? Ja potrzebuję jakiś komputer na serwerek, bo już wam mówię, o co chodzi. To jest taki fajny bajer, można sobie tak fajnie dyski wkładać, satowskie. O, no i dysk jest, o dziwo. Ktoś zapomniał wyciągnąć. Jaki to jest dysk? Zobaczmy. No tutaj go nie widzę za bardzo. Pojemności na pewno to jest Seagate. A, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt giga. Założę się, że pełno, pełno na nim będzie danych. No ale to tak bywa właśnie, jak się bierze ze szrotu komputery. Nie ma ramu. To jest zastanawiające. Czyli no, jest pewne ryzyko, że on może być uwalony. Tu wszystkie kabelki widzę pod, podłączane są, czyli raczej nikt go nie, nie rozbierał, nie próbował naprawiać. Procesor raczej też nie był wyciągnięty. No cóż, spróbuję go odpalić, zobaczymy, czy się uruchomi, czy on w ogóle sprawny jest. No to wygląda wszystko ładnie. Nie, nie wygląda, żeby było coś ruszane, no nie licząc pamięci RAM. Zaraz jakąś kostkę znajdę, podłączę i zobaczymy, czy on ruszy. Dobra, mm, znaleźliśmy jakieś ramy do tego komputerka. Trzeba by je było zamontować tylko. Zobaczmy, czy nam się to w ogóle uda. No niech będzie na przykład ten Kingston dwa giga. Zobaczymy, czy nam coś z tego wyjdzie. I chyba nie wyjdzie, aż trudno w to uwierzyć, ale nie pasuje. D D R dwa, sześćset sześćdziesiąt siedem megaherców. No to ci niespodzianka, bo ja byłem przekonany, że ten komputer to jest L G A siedem siedem pięć, a tutaj chyba mamy coś lepszego. Nie mogę włożyć D D R dwa. No to jestem zaskoczony. Tu są trójeczki pamięci typu D D R trzy. Mm.
A zobaczmy, przy okazji sobie sprawdzę, jedna taka kość gaina mi została D D R trzy. Czy ona w ogóle jest sprawna? P C trzy dwanaście tysięcy, C L dziewięć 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 dwadzieścia cztery. No nieźle, jestem zaskoczony. Jeżeli to jest jedenaście pięćdziesiąt pięć, to będę szczęśliwy. A może coś nowszego nawet, kto wie. Kurczę, trzy takie komputery mam za frikasa. Dobra, podłączmy, zobaczmy, coś z tego wyjdzie. Te komputery O E M-owe często są kapryśne. Nie wiem, czy dobrze podłączam RAM. Obawiam się, że źle, bo z jakiegoś powodu jeden socket D I M jest czarny i podejrzewam, że to pod ten powinniśmy podłączyć, ale sprawdzimy na tym. Tak, dla nauki. W imię nauki. Producent z jakiegoś powodu zrobił jeden czarny, czyli już wiemy, że chyba raczej one w dual channel nie chodzą. Tu coś odłączone jest, widzę. Bo to jest karta dźwiękowa. Co to jest za kabelek? Foxconn. Nie wiem, co to jest, ale jest odłączone, a nie widzę tutaj linku do tego. A może po prostu został jeden kabelek i nie było gdzie go podłączyć. SATA jest podłączona. Mm, monitorek podłączyliśmy. Klawiaturę podłączmy. Klawiatura pod U S B podłączona, także będzie można na czymś pisać. I prąd. Das prąd. Podłączmy prąd. Zobaczymy, czy nam się w ogóle monitor zapali. To mnie najbardziej ciekawi. I co dalej? No, coś piszczy dziwnie, ale ekran się zapalił. O, to jest sukces. To znaczy, że to żyje, będzie żyć. cztery giga ramu wykryło, już widzę. Jakiś błąd dziewięćset siedemnaście, front audio not connected, czyli być może ten konektor, e, to jest od dźwięku, co go tutaj nie podłączyliśmy, leży sobie tak zapomniany. Błąd dwadzieścia dwa jedenaście. Mm, pamięć nie została skonfigurowana poprawnie. Sprawdź, czy pamięć jest włożona do socketu D I M o kolorze czarnym. A, czyli miałem rację. Podejrzenia okazały się trafne. Mm, pamięć powinna być włożona do czarnego socketa. No to musimy jeszcze raz wyłączyć komputer. Komputerek wyłączony i tą pamięć trzeba niestety wyciągnąć. Czyli coś dobrze podejrzewałem. Nie wiem, dlaczego tak jest zrobione, ale producent tak każe, no to tak trzeba. Inaczej będzie błąd wywalać.
I kabelek jest niepodłączony do frontowego panelu. Mi błąd wywala. Czy to ten kabelek? Nie wiem, czy to ten na sto procent. Nic tu więcej nie widzę. Tu jest jakiś socket, ale on nie pasuje. To jest media niby napisane, czyli chyba chodzi o ten konektor. Ale kabelka znowu nie widzę. A gdzie jest kabelek od niego? Bo ten nie pasuje, to jest inny. Tu ma wycięcie po środku, a ten ma z boku wycięcie. Hmm. A może jest źle podłączone? Nie, no źle to raczej nie powinno, bo to są specjalnie tak robione te konektory, że pod tą płytę główną. Bo on idzie tutaj. Znalazłem, jest schowany konektor. Teraz go tutaj musimy tylko podpiąć i nie powinno już być tego błędu. No zobaczymy zresztą. Uruchamiamy kompa. Te H P-ki tu widzę są jakieś takie wy, no, grymaśne trochę. Ale ważne, że działa. Tu mam trzy takie komputerki. Ale ciekawe, czy jakiś system jest. Jest jakiś system. Co to za system jest? Chyba że to tylko taka tapeta. O, czyżby Linux jakiś? No nie wierzę. A jeśli Linux, to pewnie hasło będzie. Miło mnie zaskoczyli. Ten komputer działa, jest na D D R-ach trójkach. Yy, szkoda, że nie czwórkach, nie, no nie przesadzajmy. To takie komputery wyrzuca. Ale ja byłem pewien, że jest na D D R-ach dwójkach, że to jest standardowo, jak to zazwyczaj znajduję na złomie siedem siedem pięć. A tutaj mamy no całkiem poczciwy sprzęcik, jak się wydaje. I ten system operacyjny jeszcze mnie zastanawia. Peppermint. Co to jest Peppermint? Wygląda na jakiegoś Linuxa nieznanego mi. Chyba że to jest tylko taka nazwa tapety dziwna. No i hasło jest niestety. Jakiś Librus tu jest, gość. Zobaczmy. Zalogujmy się jako gość. Chyba że jakiś ciołek zapisał na obudowie gdzieś, ale to bym musiał poszukać. Czy jest hasło na obudowie gdzieś? Później popatrzę jeszcze. Mm. Nie zdziwiłoby mnie to. No tutaj w-, przez konto dla gościa to nie mamy do zbyt dużej ilości rzeczy dostępu. Ja sobie podłączę jeszcze myszkę, bo nie otworzę wszystkiego bez myszki. Dobra, udało się odpalić tutaj ustawienia systemowe. I mamy, to jest tak, H P sześć tysięcy Pro, mm, sześćdziesięcioczterobitowy, jakiś Linux, jakaś dystrybucja Peppermint, nigdy jej nie instalowałem, nieznana mi dystrybucja.
Packard Bell i co my tu mamy za procesor? Tak, tutaj jest Dual Core Pentium E pięć tysięcy czterysta Penryn, czyli no niestety to nie będzie jednak jedenaście pięćdziesiąt pięć, no szkoda. Ale co prawda jest on na D D R-ach trójkach, chociaż tyle. Obsługuje instrukcję, tutaj mamy S S E do S S E trzy. Hmm. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Grafika Intel cztery Series, czyli Integra, standardowa zresztą w tych procesorach. Audio, też jakaś karta od Intela, H D Audio Controller. Czy karta? Tak, gigabitowa karta sieciowa tutaj jest. No i dysk twardy jakiś S T dwieście pięćdziesiąt trzysta osiemnaście A S, to jest chyba Seagate. Tak, to Seagate jest, bo patrzyłem przecież wcześniej. dwieście pięćdziesiąt giga. No i tutaj mamy informację o pobranych pakietach i w sumie wszystko. No, fajny komputerek, jak za friko. No szkoda, że nie jedenaście pięćdziesiąt pięć socket, no trudno się mówi. I mamy tu Linuxa, no niestety za dużo informacji Wam o nim nie podam, bo tutaj mam tylko dostęp do konta takiego dla, dla Questa, o, w ten sposób. I nie można tutaj za, za, w jakieś ustawienia takie bardziej zaawansowane wejść, bo pewnie nauczyciel poblokował. Komputer chyba jest gdzieś ze szkoły, musiał gdzieś w szkole być, więc y, dlatego jakieś tu hasełka są pozakładane. Jeśli sobie do czegoś tego kompa użyję, to na pewno wymienię ten procesor, bo on jest, y, że tak powiem, dość kiepski. Już lepszy byłby tutaj E osiem czterysta, to dużo lepszy. Dziesiąteczka F dziesięć. Wydaje mi się, że F dziesięć jest do wejścia do BIOSu. No i tak. O, ile, języ-, ile języków tu jest, ale polskiego nie ma. Stary angielski. Jak już pokazywałem pod Linuxem. Dual core E pięć czterysta, dwa przecinek siedem gigaherca. Tutaj chociaż częstotliwość, nie wiem, czy tam była. Ciekawe, jak to prądu bierze. Czy serwer by z tego można było postawić, ale dużo raczej to stara architektura. Można sobie zrobić ewentualnie taki serwer, że na przykład włączę serwerek, wgram pliki i wyłączę.
Ważne, że działa. Kolejny grat yy, zdobyty i to w dodatku w takim ładnym stanie. W ogóle nawet ryski nie ma. Wręcz igła. Także dzięki za oglądanie. Cześć.